Zdecydowałem się na to, by realizować dalej spotkania, jeździć po kraju. Wytłumaczę to z kilku rzeczy. Po pierwsze, są ludzie w polityce, którzy są w polityce, ale nie czują tak naprawdę polityki. Dzisiejsza polityka to nie jest to, co było dawniej. Bo dawniej było coś takiego, że polityk jest politykiem, że polityk może kłamać, łgać, że polityk może pokazywać się tylko i wyłącznie na wybory i wcale nie musi jeździć do społeczeństwa i z nimi rozmawiać. I społeczeństwo było z tym pogodzone. Było z tym pogodzone. Ale czy to są odpowiednie formaty polityków? Czy to są formaty polityków, którzy zapominają o wyborach i zapominają o tym, że trzeba z ludźmi rozmawiać? Przecież słuchajcie, ja jeszcze mam ponad 4 lata kadencji w Europarlamencie. Nie startuję na żadne urzędy w tej Polsce. Zresztą nie startuję, bo generalnie jest już praktycznie po wszystkich wyborach. Następny kalendarz wyborczy będzie za 2,5 roku. I czas leci szybko, ale powiem wam, że generalnie dziś, tu i teraz, z punktu widzenia jakiegoś tam wytrawnego polityka, ktoś by stwierdził, po co robimy spotkanie. Ale obiecałem ludziom, że jednak po wyborach będziemy jeździć i będziemy robić spotkania. Robię co prawda mniej spotkań po wyborach w kraju, bardziej te spotkania robię na Podkarpaciu, w moim okręgu, ale mam jeszcze około 50 zaproszeń w Polskę i muszę przyjechać do ludzi. Muszę przyjechać, bo uważam, że ludzi trzeba traktować poważnie. Czasami niektórzy mi mówią, nie nadajesz się do polityki, bo za bardzo dotrzymujesz słowa. Ale właśnie to trzeba zmienić. W polityce szanujmy ludzi, którzy dotrzymują słowa. Szanujmy ludzi, którzy chcą generalnie być wśród ludzi, którzy robią spotkania po wyborach, którzy przedstawiają tak naprawdę rzeczywistość. Bo przed wyborami większości polityków nie jest wiarygodna. W większości. Bo mają pewien cel. Ale po wyborach tego celu nie ma. W związku z tym naprawdę tych, którzy chcą być w społeczeństwie, szanujmy. Chciałem wam bardzo podziękować za wybory prezydenckie. Rozmawiałem z panem doktorem Karolem Nawrockim. Kazał was pozdrowić serdecznie, podziękować wam za tak wspaniały wynik. Bo jeżeli patrząc na powiat, to było 70%, ponad 70%, na miasto ponad 50. 58, ale 58, to ponad 50, dobrze mówię, jak tam sobie przypominałem z tych analiz. Więc to był rekordowy tak naprawdę wynik. To był rekordowy wynik, więc za to wam chciałem podziękować. Ale proszę państwa, nie chciałbym, żeby ta fala zgasła. Więc musicie zrozumieć, Że patrząc na te ich mechanizmy, to nie są mechanizmy, które ktoś powiedział, oni są szaleni. Nie, w tym szaleństwie mają pewną diagnozę i idą do przodu w tym szaleństwie. I idą do przodu w tym szaleństwie. I jeżeli my w Polsce myślimy, że to się tak naprawdę skończyło, to to się nie skończyło. Niestety to się dopiero zaczęło. To się dopiero zaczęło. Ci ludzie zaczynają przyspieszać w pewnych sprawach, bo ci ludzie doskonale wiedzą, że oddanie władzy w kraju tu i teraz oznacza dla nich katastrofę. Ponieważ żadna formacja po 89 nie złamała prawa tak, jak złamali oni. Przecież to jest, słuchajcie, to jest po prostu nienormalne. Można czasami próbować cokolwiek działać, modelować, można nieraz próbować naciągać to prawo, ale to musi być w jakichś ramach, to musi mieć jakieś uzasadnienia, to musi mieć jakieś akty prawne. No nie można robić to, co oni robią. Ktoś finansuje farmy troli, ktoś finansuje czarny PR, za tym idą pieniądze. I wy myślicie, że generalnie nie można tego zdiagnozować? To się mylicie. Można wejść na parę kont, znać doskonale przepływy środków, skąd, jak i gdzie, bo dziś to nie jest tak, że te przepływy są nieidentyfikowalne. Dziś skarbówka cię wezwie, jak wypłacisz 30 tysięcy z konta albo wpłacisz 30 tysięcy na konto. Dziś pieniądz ma pochodzenie i można to sprawdzić błyskawicznie. Tylko czy niektórzy chcą to sprawdzić? A wiecie, kto nie chce tego sprawdzić? Ci, co mieli potężne interesy w Polsce i ci, co tak naprawdę łupili was na każdym kroku. To były mafie paliwowe, to były mafie VAT-owskie, które na nowo żyją. Dlaczego Orlen ma kiepskie wyniki? Słuchajcie, bo całe te mafie paliwowe tak naprawdę i całe to kombinowanie wraca na nowo. A wiecie, dlaczego wraca? Bo przychodzą ci sami ludzie, którzy rządzili tym krajem przez 8 lat. Od 2008 do 2015. To są ci sami ludzie. I teraz wam wytłumaczę te mechanizmy. To są ci sami ludzie. I wiecie co? Państwo dzisiaj i rząd albo jest ślepy, albo głupi, albo jest ignorantem, bo my tracimy dziennie dziesiątki, setki milionów jako państwo. A to widzicie na wynikach Orlenu. Przez sam taki proceder, że ropą przez Polskę płynie ropa ruska do rafinerii niemieckich i zabija ją nas tanimi produktami. Dlatego Orlen między innymi nie ma zysku. Bo to jest ropa rosyjska, którą w życiu nie powinniśmy puścić przez nasze państwo. Bo spółką PERL zarządza spółka 100% Skarbu Państwa.
Nie powinno się cementować pewnych swoich zwyczajów, bo to nie jest przekazywanie partii z następnego pokolenia. To w regionach powinniśmy być bardziej aktywni, bardziej młodzież skupiać, bardziej wprowadzać ludzi do PiS-u, a nie zastanawiać się, że ktoś mi zagraża później. No jak będzie mądry, to mi zagraża. Chyba to na tym rzecz polega. Konkurencja. Więc nie bójmy się w regionach konkurencji. Bo albo będziemy mądrzejsi, albo nas ta konkurencja zagryzie. No ale to chyba lepiej dla społeczeństwa. Bo słabych polityków nam nie potrzeba. Jak cię zagryzą w regionie, to nie chodź do Warszawy, bo tam tym bardziej. Więc słuchajcie, proste rzeczy. I to nam jest potrzeba, tej aktywności. Media społecznościowe, aktywność polityczna, rozmowa z ludźmi i przede wszystkim nie bać się iść do przodu.
Ażeby pan poseł używał zamiast słów w tym kraju Polski. To jest moja prośba bardzo gorąca, ponieważ ma pan duże znaczenie przy przekazywaniu, tak można powiedzieć, przekonania do polskości i warto by było, bo używają różnie tego pojęcia w tym kraju, a my musimy mówić w Polsce. Jak wiemy również, wykorzystywano tutaj przeciwko PiS-owi, bo ja jestem przekonany, że tutaj to ma pan 100% sympatyków PiS-u, chyba że tam są i tacy, którzy nie lubią ewentualnie, no to niech się uczą. Ale to tak tutaj mówimy do tego, dlatego też te głosowanie na doktora Nawrockiego w naszym terenie było tak klarowne i jasne. To tu też mamy tę świadomość. I teraz rzeczywiście, żeby w tej Polsce i być odważnym, ale i skutecznym, to bo właśnie dążę do pytania, to jak teraz, przepraszam sekundę, no wiem, że nie na ambona, ja na ambonie nie przemawiam, bo nie jestem księdzem, więc nie przemawiam, tylko ksiądz ma prawo do przemawiania na ambonie. W jaki sposób teraz rzeczywiście posłowie i z opozycji, czy mają taką metodę, żeby przeciwdziałać tym wszystkim propozycjom tych naszych wrogów? Bo ja, panie pośle, bardzo dobrze pamiętam rok 92, jak Tusk mówił, żeby policzyć głosy. Ja to wtedy przeżywałem jako młody człowiek i tam się nic nie zmieniło. To jest gość, który rzeczywiście dąży do tego, żeby osłabić gospodarczo polskie PiS. To bardzo dobrze widać.
I teraz nie można się dać tutaj. I ta pewna naiwność czasami, jeżeli atakuje się właśnie co miesiąc i policja broni tych cwaniaków, którzy atakują i prezesa, i tych, którzy składają wieńce pod pomnikiem, no to żeby następnym razem tego nie było. Rzeczywiście. I jakby tego życzę. I jak się tu zorganizować w takim układzie, żeby była ta możliwość obrony Rzeczpospolitej. Natomiast chcę powiedzieć, że młodzi ludzie, młodzi Polacy zdali teraz egzamin przy tych wyborach. Zdali egzamin. Natomiast mamy wiele do zrobienia. I chcę też powiedzieć, że są media, które należy wspierać, a jest to Telewizja Trwam, Republika w Polsce 24, to te media, o nich mogę tu powiedzieć.
Wie pan, muszę panu wytłumaczyć jedną rzecz. Bo pan się myli w używaniu tego pojęcia. Dlaczego mówię w tym kraju? Bo wie pan, ja wiem, że to jest mój ukochany kraj, jestem patriotą, ale nie, no, wie pan, słuchałem pana, teraz nie pan posłuchał. Używam, proszę pana, takiego pojęcia z przekąsem. Bo jak pan może nazywać czasami nasz ukochany kraj, gdzie tylu ludzi za ten kraj zginęło, proszę pana, tylu ludzi poniosło największe ofiary, a wychodzi minister spraw zagranicznych i mówi, że na II wojnie światowijśmy skorzystali. Więc wie pan, ja panu coś powiem. Używam tego z przekąsem, bo uważam, że mówię do bardzo inteligentnych ludzi i sobie domyślacie. To nie jest mój kraj Polska, choć jest faktycznie moim krajem, moją ukochaną Polską, ale ja z taką Polską Donalda Tuska się nie zgadzam. Nie zgadzam się, proszę pana, z tym. Nie zgadzam się z tym, że media się przejmuje, proszę pana, zamachem stanu, bo normalne jest, że się je przejmuje. Normalnie. Nie zgadzam się z tym, że prokuratorem jest ktoś bez podpisu prezydenta. Nie zgadzam się z neosędziami, bo to są sędziowie. Nie zgadzam się z aresztowaniem ludzi, proszę pana, bo wie pan, może pana kolegów nie, ani pana koleżanki, ale moje koleżanki, moich kolegów zatrzymano i niektórzy siedzą w więzieniu za nic. I proszę pana, i ja staram się być patriotą i proszę pana, ale będę używał słowa w tym kraju, bo to nie jest tak naprawdę prawdziwie demokratyczny teraz kraj i to jest kraj, gdzie niektórzy bojąc się z tego kraju wyjeżdżają.
I mówiąc zupełnie szczerze, zawsze będzie nasz krajem, ale z przekąsem do rządzących, takich określeń używam, z przekąsem do rządzących, bo wie pan, bo naprawdę pod każdymi względami nie dzieje się dobrze. Jesteśmy w pełni oddani gospodarce i reżimowi gospodarki niemieckiej, łącznie z gospodarką i z polityką. Więc o jakiej wolności my mówimy politycznej i gospodarczej? Nie ma żadnej wolności politycznej ani gospodarczej.